Siemanko, witam w kolejnym przepisie. Dzisiaj będzie znowu szybciutko omlecik na śniadanko. Co dodamy? Szczypiorek, dwa pomidorki, paprykę, jedną oliwkę. Wszystko sobie tniemy. Wrzucamy tu do talerzyka. Trochę mały nożyk mam, ale damy radę. Teraz oliweczkę. Oliwkę sobie potniemy w tą stronę. Na cieniutkie takie kawałki. Lucyfer. Pomidorek. Pomidorek też jakoś tak. Nie za cienko, nie za grubo. Papryka. W zależności od Was ja daję taki kawałek. Ile chcecie. Lucyfer. Chodź. Chodź. Hop. Wbijamy 3 jajka. Dorzucamy nasze, co tam chcemy. Całość do środka. Do tego pieprzu. Soli. Wszystko sobie razem wymieszamy. W międzyczasie włączamy sobie airfryera, żeby nam się chwilę rozgrzał. Będziemy piec to w 180 stopniach. Nie wiem, czy będzie widać. Że będzie widać. Może wezmę trochę w tą stronę. O, nie, nie będzie. Może tak. Tak. W 180 stopniach. A, airfryer. Gdzie to jest? Airfryer. 180. Rozgrzejemy go przez jakieś 4 minuty. Airfryer już nam się rozgrzał. Kładziemy go, o, aż się przypala, tak się rozgrzał. Na desce, żeby nam się nic nie spaliło. Wkładam naszą papierową foremkę. Ale gorący. Wlewam sobie całość. I to teraz leci do airfryera. Mam nadzieję, że będzie dobrze widać. Ustawiamy airfryer. O, co ja wcisłem. Dobra, airfryer. Temperatura 180, około 10-11 minut. Ustawimy na 10 i lecimy. 11 minut minęło. Sprawdzimy, jak się ma nasz omlecik. A, ma się super.
Jak jest? Omlecik reprezentuje się tak. Pyszny. W 10 minut. Lepiej, I think. Myślę, że zdrowszy niż z patelki. Polecam. Oglądajcie, subskrybujcie i widzimy się w następnych przepisach.